W ciągu bieżących kilku tygodni w Game Pass pojawiają się trzy premierowe tytuły i kilka innych dużych gier. GTA V powróciło do Game Pass Ultimate, PC i Standard 15 kwietnia. To idealne miejsce, by poćwiczyć swoje kryminalne talenty przed premierą szóstej części gry. Tempopo to rytmiczna gra logiczna od twórców Unpacking. Trudno ją opisać, ale daje mnóstwo frajdy i pojawiła się 17 kwietnia. Kolejnym premierowym tytułem jest Clair Obscur Expedition 33, które debiutuje 24 kwietnia. Ta epicka gra RPG łączy turowe bitwy z mechaniką czasu rzeczywistego i ma niesamowitą obsadę głosową, w tym Charlie'ego Coxa. Koniecznie podziel się tym newsem ze wszystkimi fanami Daredevila, których znasz. Jeszcze inna premiera to zapowiedziany na 29 kwietnia Towerborne, side-scrollowa gra kooperacyjna, w której gracze łączą siły, by walczyć z potworami i zdobywać najróżniejsze przedmioty. Wreszcie fani gier FPS będą zacierać rączki z radości, bo Far Cry 4 pojawi się w Game Pass Standard, PC i Ultimate 30 kwietnia, a Call of Duty Modern Warfare 2 już następnego dnia.